Okay. When you want.
Wspaniałe.
Szanuję panie kolego, naprawdę. Jest fajnie, że pan tu jest w parlamencie. No. Wszystko widzimy, wszystko widzimy. Można na nim, bo jest taki mniej więcej krzyżowo jest połączony. Także nie musi być tak. Nie, mniej więcej to jest niesamowite.
Działa.
Podejrzewam, że on jest trochę lepszy niż typowe pianino, prawda, jeśli chodzi, bo pianino zawsze ma troszkę słabsze możliwości niż fortepian.
Zdecydowanie, zdecydowanie. To jest przez firmę, która produkuje. To jest fortepian, który był używany na wiele koncertów, który miał długie życie.
No i chodzi o to, żeby, tak, chodzi o to, żeby jednak było to mniejsze i mieściło się w wielu miejscach. Ale taki instrument, ten ma normalny wymiar, ten instrument?
To jest taki fortepian ćwiczeniowy tak naprawdę.
Ćwiczeniowy, widzę, bo jeszcze powinien być o pół metra dłuższy.
Także dzisiaj pan... Jutro pan Leszek Możdżer będzie grał. Miał grać na tym, ale się okazało, że on nie jest wystarczająco dobry, także, bo to jest ćwiczeniowy, dobry, ale ćwiczeniowy.
Tak, tak. To na którym będzie grał?
Specjalnie sprowadzone. Jeszcze większy.
Był sprowadzony dwumetrowym i trochę jest za krótki dla prawdziwego artysty, także...
No nie, bo widać, że on jest ciut, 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 tak. Widać, że jeszcze brakuje pół metra.
No jednak.
No więc właśnie tak.
Tak, ale tutaj dla grania ludzi, no fanów, którzy niekoniecznie są profesjonalistami, ale są fanami.
Tak, oczywiście.
Fantastyczny instrument. Dziękuję panu, do zobaczenia.
To ja bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Niestety ja jutro jestem w Rumunii. Tak się złożyło.
Ubolewam, ale koncert będzie wspaniały.
No ja żałuję, bardzo żałuję. Po pierwsze wspaniały pomysł, pański pomysł, to ma dla mnie znaczenie. A w ogóle uwielbiam Możdżera. Proszę go pozdrowić, uścisnąć mu dłoń w moim imieniu. Żałuję, bo jego trudno gdzieś posłuchać, bo jednak rzadko koncertuje. A słyszałem go pierwszy raz 6-7 lat temu z okazji jakiejś tam promocji pana Lesława Pagi. Był akurat rok po śmierci Lesława Pagi i była taka wielka promocja i Leszek Możdżer grał. Wtedy jeszcze nie był tak znany jak teraz. I myśmy wiedzieli, że ktoś wielki gra.